Słyszeliście o tym, że podświadomość nie kuma słowa nie? Bullshit. Uwielbiam to. Wpadłem na to ostatnio. A to się nagrywa, więc teraz wiecie, zaraz na moim YouTubie większość takich kozaków, którzy nie sprawdzili tych badań, mówią: o, Mrozowski teraz już przesadził, łapiemy go niezgodne z zasadami. Już wam wytłumaczę. Jak można imię przypomnieć mi? Dominika. No to nie, to może z kimś innym. Może. Nie, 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 żartuję, żartuję. Ja mam Dominik na drugie, więc wiesz.
Najpiękniejsze imię na świecie.
Drugie. <laughs> Dobra, dobra, mamy. Dominika. Dominika jest moją szefową. I teraz popatrzcie, chcę wam pokazać pewien proces, żebyśmy zrozumieli, jak cholerne ważne jest to, jakie my mamy przekonanie do siebie i jak przekonujemy, żeby dzieci miały swoje jakieś przekonanie. Dominika do mnie mówi tak: Mateusz, tu są listy, weź ty szybko te listy i wyślij je, e, weź je szybko wyślij, jutro muszę do Szczecina e, dolecieć. Nie? A ja mówię, szefowa, ale jak mają, jak mają wyjść do Szczecina, jak my jesteśmy, rozumiesz, w Tychach? Mówię, jest, jest, nie wiem, godzina powiedzmy piętnasta trzydzieści, do szesnastej jest poczta, jest piątek, ja w tych korkach nie ma szans, no nie zdążę, nie ma, nie ma cholery, nie ma szans. A Dominika mówi, to co tu jeszcze robisz? I wtedy, wiesz, biorę sobie, no to ja mówię, dobra, kazała mi, no to schodzę z biurowca, schodzę i mówię sobie tak, włącza mi się taka pierwsza rzecz, mówi, no przecież się co? Jaki jest komunikat? Mam wysłać listy, ale jaki ja daję komunikat do mojego mózgu? Nie, nie da, nie da się, okej? I teraz ja mówię sobie, schodzę po schodach i mówię, kurde, przecież się nie da, nie będę durnia z siebie robił, więc mówię tak, na dole jest pub, zapalę fajkę, napiję się browara, za czterdzieści minut zadzwonię, że próbowałem, ale się nie dało. No ale włącza się tak zwana moralność, ktoś mnie może zobaczyć, nie? Więc mówię, dobra, kazała, robię. Podjąłem decyzję, okej, robię. Patrzcie, jaka to jest ważna rzecz. Ja wrzuciłem do głowy nie da się, komunikat, ale podjąłem decyzję, że pomimo wszystko co zrobię? Zrobię. Więc teraz mój mózg w momencie, kiedy podjąłem taką decyzję, robi fantastyczną rzecz. Wysuwa mi informację. Jaką? Że Dominika mi kazała wysłać listy, ale Mariusz, z którym pracuję, mówi do mnie tak: Mati, jak będziesz jechał kiedykolwiek do centrum, jedź za tartakiem, bo tam jest takie fajne przejście, tam droga może nie jest taka dobra, ale miniesz wszystkie korki, spokojnie jesteś w centrum w, w paręnaście minut. I ja mówię, ja pierdzielę, mózg właśnie wysłał mi informację, że co mam zrobić, jak mam zrobić, żeby mi się to zrobiło. Udało, bo podjąłem decyzję, że robię. I ja wtedy, wiecie, biorę te listy, podjarany, wsiadam w samochód służbowy Fiat Panda. Jaka firma, takie auto, nie? Rozumiesz? Wiesz, Fiat w gazie, rozumiesz? Zatankowany do pełna, rozumiesz? I teraz pionier naklejka z przodu. I teraz wsiadam do tego samochodu, jadę za tartak, wiecie, minąłem ten tartak i przejeżdżam przez ten tartak, mówię, kurde, dojadę. I za chwilę, pak, jeszcze większe korki.
I mówię, ja pierdzielę. Mówię, kurde, co się stało? Dzwonię, mówię, szefowa, mówię, no ja starałem się, nawet Mariusz, przypomniałem się, jak Mariusz mi mówił, żeby za tartak jechać, rozumiesz, że bo zdążę, no ale nie dało rady. No i Dominika do mnie mówi, no trudno, Mateusz, z pustego Salamon nie naleje. Jakby nie mogła od razu tego powiedzieć, nie? I teraz ja mówię, okej, wziąłem na przykład, wziąłem te, e, to, co miałem, czekam w tym korku, no bo wszystko mija i tak dalej, przejeżdżam i w pewnym momencie przychodzę do domu. I teraz pierwsza rzecz. Jak powiedziała mi Dominika, że mam wysłać, a ja powiedziałem, że się nie da, pojawiła się u mnie emocja? Emocja. Ta emocja, na bazie tej emocji powiedziałem, nie da się. A potem jednak podjąłem decyzję, że próbuję. I jak przyjechałem do domu, rozluźniam się, mój mózg zaczyna doświadczać innej, innej emocji. I wysuwa mi informację drugą, że co prawda Mariusz mi mówił, żeby jechać za tartak, ale Maciek mówi, też mój kumpel mówi, nie słuchaj Mariusza. Tak mnie ostatnio zrobił z tym tartakiem, że mówię, pojechałem za tartak, jeszcze gorzej było, jedź normalnie, chłopa, nie słuchaj, nie wiem, co on z tym tartakiem upierdzielił. I teraz widzisz, mózg dał mi tą informację dopiero jako drugą. I mam do ciebie teraz takie pytanie. Ile razy w życiu miałeś tak, że robisz coś, bo chcesz szybko, czas minął, a potem mówisz, kurde, przecież mogłem tak. Miałeś tak? Wiesz dlaczego? Bo twój mózg, dałeś mu rozkaz, że ma się co zrobić? Nie udać. I teraz co mózg zrobił? Dał ci część informacji, żebyś ci się co zrobiło? Nie udało. I teraz, ale po co, żeby nie udało? Że jak wrócisz do domu, to żebyś nie miał poczucia moralnego kaca, że nic nie zrobiłeś. Więc co zrobił mózg? Dał ci cząstkową informację ze swojej historii, żeby tobie ci się nie udało, ale żebyś nie czuł się z tym źle. I teraz patrzcie, jedną niesamowitą rzecz. Słyszeliście kiedyś o tym? I teraz patrzcie, jedną niesamowitą rzecz. Patrzcie, jaką my krzywdę robimy sobie i naszym dzieciom i naszym partnerom. Jak ty do kogoś mówisz, ty idioto. Rozumiesz? Albo mówię, ty debilu. Lubię to. Idę sobie na przykład z moim synem gdzieś tamtego, dzieciaki jedenaście lat, ty debilu. Mówię, chłopaki się znają, nie będę się wtrącał. Wiesz, przychodzi do mnie, bo to jest bardzo ważne, że chcę, żebyście teraz zrozumieli. Jeżeli ty przychodzisz, patrzysz na chłopa, który ma, nie wiem, sześć tysięcy strukturę i mówisz, ja tak nie będę mieć, to rozumiesz, nawet jak dostaniesz wszystko, to mózg przez to, że dasz mu rozkaz, ja tak nie będę mieć, to zrobi wszystko, żebyś tak nie miał. Rozumiesz, jak ktoś, jak masz przekonanie, że rozumiesz, żeby mieć pieniądze trzeba je ukraść, no to mózg nie chce sprawić, żebyś się czuł jak bandyta, więc ich po prostu nie będziesz miał. I teraz patrzcie, bardzo istotną rzeczą, którą jest, przestańmy w końcu filozofować. Uprawiamy gwałt na swoim życiu. To jest rzecz, która mnie niesamowicie drażni, że uprawiamy gwałt na swoim życiu, że idziemy gdzieś i myślimy, patrzcie, jeszcze raz, nie ma znaczenia, czy jesteś wierzący, czy nie.
Czy w co wierzysz, w co robisz, nie ma znaczenia. Chodzi teraz o ciebie. Że teraz wy, wytłumacz mi jedną rzecz. Idziesz gdzieś, rozumiesz, masz coś zdobyć, coś chcesz, a nie czujesz, że ci się to należy. To teraz mam do ciebie jedno bardzo ważne pytanie. To komu się to ma należeć? Wiecie co, ja sobie zadałem pytanie, mam syna, który ludzie do mnie dookoła mówią, ty masz geniusza w domu. Gościa, który jedzie na Mistrzostwa Świata. A ja mówię, nie, normalny chłopak. A za chwilę schodzę i sobie mówię tak. Czy jest możliwe, żeby w twoim domu, w moim domu, w twoim domu, w twoim domu, żeby był geniusz? Tylko widzisz, pytanie, czy ty w to wierzysz, czy mówisz, wiesz, on taki nie jest, wiesz, on ma inne zdolności, albo wiesz, on w tym nie będzie dobry, no zejdźmy na drzewo i tak dalej, i tak dalej. No to teraz jest pytanie, to na co ty siebie programujesz i tego człowieka? I teraz widzisz, chcę ci powiedzieć coś, co jest bardzo kluczowe. Jak na przykład ja gdzieś stoję i mam coś zrobić. I na przykład ostatnio miałem taką sytuację, muszę się pochwalić, panowie. Jestem, byłem wychowywany w domu, i o tym powiem, gdzie moja mama wychowywała mnie, żebym się tylko uczył. Mój brat, moja siostra była wychowywani, żeby wszystko umieli. W domu, wszystko tamto. Czyli tak, jak powinno być. Moi rodzice, którzy mnie kochali, mnie skrzywdzili. Nie umiałem nic. I moja żona, która mnie wzięła, wzięła mnie naprawdę z dużym handicapem, że mnie zmieni. No i taki postanowiłem ostatnio, że jestem gościem, który musi coś zrobić. I, i oczywiście zepsuł się zlew kran w, w łazience. I moja żona, zamawiamy specjalista, mówię, daj spokój, dam radę. A ona mówi, ale jak? A ja mówię, no normalnie dam radę. Mówię, spokojnie, wezmę, daj mi być bohaterem w domu. A ona mówi, Mateusz, weź, nie przesadzaj, mówi, nie będę czekała pół roku, aż będzie jakiś zlew. Faktem jest, przez tydzień myliśmy ręce w wannie, nie? Ale to tylko tydzień. I teraz wyobraźcie sobie, że jest jedna rzecz. Mówię, nie, nie ma szans. I była taka sytuacja, że poszedłem i mówię tak, no przecież mnie... Na... Co jest trudnego w wymianie zlewu? Zgadza się? Idę do hydraulika i mówię tak, panie, nie umiem nic. Żona na mnie patrzy, syn, muszę być dla niego wzorem, wzorem. Rozwaliło mi się, tu mam zdjęcia, tu tego, bo nie wiem jak to się nazywa, jak z tym. Co mam z tym zrobić? Nie, spokojnie, wie pan to, mówi to, stożkowe to, to zakłada pan z tym, mówi to. Ja mówię, aha. I teraz tak, jak mu zadam pytanie, nie rozumiem, to myśli, no idiota. A że nie chcę brzmieć jak idiota, mówię, okej, mówię, wie pan, ale mówi tak, mówi, e, a gdzieś jakbym coś zapomniał na YouTubie, jest jakiś filmik na tym. Nie, no spokojnie. Ja, słuchajcie, kupiłem zestaw i teraz dowiedziałem, bardzo ważne, on powiedział tak, a jak nie będzie działać, będzie się przelewać, to silikonem.
Nie rozumiejąc, że silikon to jest druga czynność, którą powinienem umieć. Więc od razu ją odrzuciłem, nie? Bo to jest druga. I kupuję to takie, wiecie, plastikowe, bo mi się wydawało najbardziej jak klocki Lego, nie? Że tu zakręcam pach tak z tym, że nie ma się jak zepsuć. Panowie, nie śmiejcie się, mówię poważnie, przed kamerą będzie, gdzie to pójdzie. Od razu wyprzedzam, udało się tak, żeby nie było, żeby nie czekaliście w niepewności. No i oczywiście zakładam, założyłem tą rurę całe, patrzę, że tam się leje, mówię, siadam. Autentycznie mam taką, jak na brudne ciuchy siadam i mówię, Mrozowski, jesteś przekozak. Mówię, nic się nie leje, wszystko elegancko i mówię, i nawet łazienka ładniej wygląda. I mówię ten, i oczywiście to schowałem, wszystko, i idę z, z synem na trening, żona dzwoni, co żeś zrobił? A ja mówię, ale o co chodzi? Szamki, tak, szafki nie domykam, rura za długa. Ja wracam i tak patrzę, no ale jaki problem, jak się szafka nie domyka, nie rozumiesz? A on mówi, no ale jak, jaki problem? Mówi, zmieńmy to, dzwonimy. Po... Ja mówię, nie, to rurę zmienię, nie? Idę do gościa i tłumaczę mu tak, że wie pan, no mówi, wszystko elegancko działa, wszystko dałem radę, ale rurka mi nie wchodzi, bo szafka ociera, nie? I już widzę, że gość zrozumiał, że ma do czynienia z idiotą, nie? Bo ja mu mówię, wiesz, bo ja mu tłumaczę i mówię mu coś takiego, wie pan, mówię, wszystko działa elegancko, mówi tak, szafka tylko nie wchodzi, tak jakby debilowi, żeby mu wytłumaczyć, że szafka tak nie wchodzi, nie? No i rurka, ta, no ta za długa, mówi, nie włoży, nie? I mówię, co robimy? Patrzcie, to jest dobry tekst, bo jak powiedziałem, co robimy, on od razu poczuł, że gra ze mną w zespole. No bo ja bym, bo ja bym mu powiedział, że co mam zrobić, no to mi tłumaczy. Ja mówię, co robimy? A on mówi, mówię tak, wszystko elegancko, tylko ta rurka. I mówię, i on mi pokazuje taką wąziuteczką rureczkę, nie? I ja mówię, wie pan, ja mówię, trzeciej próby nie mogę mieć. Mówi, musimy mieć pewność. Mówię, może pan ma jakąś drugą, żeby na wszelki wypadek, jak dokupimy, nic nie szkodzi, dokupię rurę, wywalę, później żonie nie powiem, że dokupiłem dwie, nie ma problemu. I mówię, co może zadziałać nie tak? Czyli patrzcie, jako coach zadaję najważniejsze pytanie życia. Co może być nie tak z tą rurką? A on mówi, no na wszelki wypadek możemy jeszcze taką wziąć i nie wiedziałem o tym, że jest taka rurka, taka jakby e, materiałowa, wiecie, że taka, że się może tak pozwijać, nie? I ja mówię, na wszelki wypadek tak czułem, że wiesz, nie wiem, Duch Święty do mnie mówi, kup ją. Ja teraz sobie jaja robię, nie, że mi ktoś powiedział, ale tak czułem, kup ją. I kupuję tą rurkę na zasadzie, że no, żeby była, nie? Biorę tą, która miała wejść i mówię, kurde, nie wchodzi. Stres, żona wraca za chwilę i dałem tą rureczkę. Weszła ta, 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 ta niby ta piankowa, materiałowa, wszystko elegancko, siadam, mówię, Mrozowski, teraz wszystko na materiałowe rzeczy kupujemy, żeby wszystko pasowało. Żona przychodzi, mówię, chodź, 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 zobacz, patrz, otwieraj kran. Niech się leje. Pół godziny nawet. I ona patrzy, wszystko elegancko, mówi, i chcę wam powiedzieć jedną rzecz niesamowitą.
Pytanie jest teraz takie. Kiedy my po coś sięgamy? Wtedy, kiedy co robimy? Nawet jak nie umiemy, to co się robimy? Chcemy to do końca zrobić sami. Mogłem przyjść i powiedzieć, nie wiem, Maćka wziąć, Maciek, hydraulik bym przyszedł, ile bym zrobił? Stówkę bym wziął za to? Nieważne, że szkoda pieniędzy, byłoby to dwa razy droższe niż to cały ten zestaw, ale znasz, mógłbym mi to zrobić. Tylko że kwestia jest teraz taka, że kiedy to zrobiłem, przyszła moja teściowa i mówi, o, słyszałam, żeś tutaj numery powywijał w domu. A ja mówię, mamo, mógłbym firmę hydrauliczną otworzyć. I mówię, jedną rzecz umiem. I teraz, i teraz na czym to polega? To jest bardzo ważna rzecz, popatrzcie. To jest, bar- to jest bardzo kluczowe. Nie chodzi o to, że my te rzeczy mamy robić, bo one są ważne w naszym życiu. Bo jak będę miał następny raz, to ja mam palicho mi z tym. Wolę, żeby mi ktoś przyszedł. Tylko chodzi o coś, co jest kluczowe. Czego uczysz swój mózg? Nie, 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 nie szukajmy na razie tego. Czego uczysz swój mózg? Bo jeżeli się poddajesz, rozumiesz, to uczysz swojego mózgu, że się masz co robić? Poddawać. I teraz chodzi o coś takiego, że jak mój syn na przykład, mój syn jest uzdolniony matematycznie, nie lubi polskiego i muzyki. Ostatnio wszedł na muzykę, to muszę wam powiedzieć, moja żona mówi, pierwsza lekcja od ósmej, ósma zero trzy, e, nie wymienię w jakiej nazwie mamy cały system kontroli uwag i ocen. ósma zero trzy, uwaga na mojego syna, przeszkadza na muzyce. Ja mówię, prawdziwy mój syn po prostu od razu mówi, czego nie lubi. I teraz chodzi o coś takiego, że popatrzcie, przychodzi moment, że kiedy ty uczysz swój mózg czegoś. I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli pierwszej rzeczy, której uczysz, to jest to, czy ty w ogóle podejmujesz próbę. Większość ludzi nie podejmuje próby. Co z tego, że tutaj jest nas dwieście osób? I teraz powiem ci coś bardzo ważnego, nie wiem, może się grupa, grupa zaraz będzie to dementować moje słowa, bo powiem coś istotnego. Ja nie wiem, czy ta firma jest twoją ostateczną firmą. I powiem, powiem ci wprost, mniej uczciwie, w ogóle mnie na tym nie obcho- w ogóle mnie to nie obchodzi. Obchodzi mnie, czy ty będąc tu coś wyniesiesz, co albo ci pozwoli tu zostać, albo pozwoli ci coś zrobić gdziekolwiek indziej. Czy to jest zrozumiałe? Jednej rzeczy, której nienawidzę, to jak my coś robimy i nic z tego nie wyciągamy. Nienawidzę czegoś takiego, że ludzie przychodzą gdzieś i na przykład przyjechałeś ileś kilometrów, nieważne, trzy, cztery, sto, pięćset, nie ma znaczenia. Przyjeżdżasz w miejsce i mówisz, no bo ktoś mnie przekonał i na przykład nie notujesz niczego, nie poznałeś żadnej osoby, nie nauczyłeś się czegoś, nie wykonałeś jakiejś próby i wracasz tylko do domu i mówisz, ty, fajnie było. Nienawidzę tego, wiesz dlaczego? Dlatego, że uczysz swój mózg tylko i wyłącznie obserwowania rzeczywistości.
Czy to jest zrozumiałe, co teraz powiedziałem? Że najgorszą rzeczą jest to, kiedy ty jesteś obserwatorem, czyli tak zwanym widzem. To jest rzecz, która jest kapitalnie dla mnie kompletnie nie do zrozumienia. Że nasze życie nie polega na tym, żeby być widzem. My wybieramy bycie widzem, ale w teatrze, którym my chcemy brać udział, którego chcemy słuchać. A nie rozumiesz, żebyśmy się przyglądali z boku, jak inni sięgają po to, co nam się należy. I teraz popatrzcie, i teraz decyzja u ciebie jest teraz taka, czy ty będziesz w tym graczem, czy ty będziesz osobą, która po to sięga, tylko żeby być graczem, to trzeba rozumieć, że ty nie sięgasz po coś, co masz prosić, tylko sięgasz po coś, co ci się co? Należy. Amen. Widzisz, i teraz coś ci powiem, następną rzecz, tak żebyś wiedział, jak to jest wyjątkowe. Dlaczego mamy sięgać po rzeczy, które nam się należą? Dlatego, że jak po nie nie sięgniesz, to zostanie ci zabrane wszystko, co masz. I teraz popatrzcie, nie, i teraz znowu jeszcze raz, nie ma znaczenia, w jakiej kulturze żyjemy, w jakie, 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 nie wiem, jakie, w co wierzymy. P- powiem ci coś, co jest niesamowite. Jest, pamiętacie, jaki taki jest zapis też w Biblii, ciekawy, o talentach? Talenty w Biblii to są pieniądze. Wiedzieliście o tym? Talent to jest pieniądz, potężny. I tam jest, ja nie będę o tym szybko mówił, znaczy tak, wiecie, wchodził w szczegóły, ale chodzi o jedną rzecz. Tam jest taki zapis, że ten, który miał talenty, jeden z nich pomnożył, drugi pomnożył według swoich umiejętności, a trzeci go zachował, to znaczy nic z nim nie zrobił, ani go nie stracił, ani go nie pomnożył. I teraz pytanie, co tam się stało, bo pewnie wiele osób nie pamięta, możecie sobie do tego wrócić. Ten, który pomnożył, dostał następne, ten, który pomnożył, dostał następne, a ten, który zatrzymał, nie stracił, zostało mu to zabrane i dane tym, którzy pomnożyli i jeszcze zabrane to, co miał. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jak nie, się nie rozwijasz, to się co robisz? To się zwijasz. I ja mówię do mojego syna jedną rzecz, mówię, to jest kluczowa, że niesięgnięcie po to, co jest przed tobą, nie, nie, nie chodzi o to, że ty to musisz sięgnąć, tylko że niesięgnięcie po to, nie pomnożenie swojego talentu, nie pomnożenie swojej rzeczywistości, nie, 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 nie wejście w strach spowoduje, że, ty, że ktoś ci w pewnym momencie zabierze to, co zostało dla ciebie przygotowane. I dlatego mówię jedną rzecz, która jest kluczowa. Nie chodzi o to, że ty masz wygrywać cały świat. Chodzi o to, że ty masz, rozumiesz, nie rezygnować ze zdobywania tego, co jest przed tobą. I teraz patrzcie, i teraz jeszcze raz, to jest bardzo istotne. Jak wychowujemy nasze dzieci? Jak wychowujemy naszych partnerów? Jak my jesteśmy wychowywani? Wiecie, jesteśmy w dwieście osób tutaj i powiem wam coś niesamowite. dwieście osób wystarczy, żeby podbić, rozumiesz, cały świat. I ja teraz nie robię jaj. dwieście osób wystarczy, żeby podbić świat. Tylko że widzisz, jest jedna rzecz. dwieście osób, które pragnie iść po to, co jest przed nimi, a nie dwieście osób, które jest widzami tego, co jest grane teraz w teatrze.
To jest ta potężna różnica, kiedy ludzie na przykład mówią, wiesz, ja, ja byłem sportowcem, jestem w biznesie, część osób pewnie mnie zna z innej firmy, byłem po ciemnej stronie mocy. Chciałem zdobywać tylko i wyłącznie pieniądze. Robiłem wszystko tylko, żeby po prostu jak najbardziej się upodlić, ale być numerem jeden. Nic mnie nie interesowało. Chciałem zrezygnować z mojej żony, z mojego syna, bo chciałem tylko i wyłącznie, myślałem, że jak zdobywać jeszcze większe rekordy. Byłem siedemnaście razy z rzędu najlepszy w swojej organizacji, najlepszym dyrektorem sprzedaży, najlepszym sprzedawcą. I za każdym razem, rozumiesz, czułem pustkę. Widzisz, bo sensem nie jest, rozumiesz, samo zdobywanie. Sensem jest przekazywanie tego, co ty doświadczyłeś, ludziom dla ciebie mega cholernie ważnym. I teraz jest pytanie, po jaki, na jakich barkach wychowają się twoje dzieci, na jakich barkach wychowujemy się my jako partnerzy. I moim pragnieniem mojego życia jest to, żeby z was tutaj, którzy jesteście, i Bóg mi jest świadkiem, jest, żeby liderzy zradzali kolejnych, następnych liderów. Moim celem jest to, że jak na przykład wyjdzie Dominika i skąd jesteś, Dominika? Z jakiego miasta? Albo wsi? Nie wiesz?
Wieś.
<laughs> Nie wiesz, gdzie się urodziłaś? Jak?
Ratajów.
Ratajów. Ratajów, kurde, powiem ci.
Słowniki.
Dobra, słowniki, dobra, jest, jest łatwiej. I teraz popatrzcie. Chodzi o to, że naszym celem naszego życia nie jest to, żebyś, rozumiesz, żebyś ty był tylko i wyłącznie w centrum. Twoim celem twojego życia powinno być to, że w pewnym momencie siadasz na takiej sali, gdziekolwiek na świecie, rozumiesz? I przychodzą ludzie i oni opowiadają historię na przykład twojego życia, nie wiedząc, że ty siedzisz na sali, bo nie wiedzą, że to jesteś ty. I wtedy nazywasz się ghostem. Czy to jest zrozumiałe? To jest rzecz, która, to, to jest rzecz, która powinna nas jarać, że na przykład przychodzi mój syn, rozumiesz, i oni ja, ja, mnie nie znali, bo ja jestem tego typu ojcem, że wiecie, przyszedł mój syn pierwszy raz na turniej, to nikt nie wiedział, kim on jest, no bo kto wie po dzieciach, no ale wiadomo, nie wiedział, kto jest jego tatą, bo gdzieś tam wyskoczył. I ja sobie stoję, mój syn gdzieś tam idzie i opowiadają moim synu, co za kozak, co za tam, a ja stoję, no tak, skurczybyk. No powiem ci, no musi, o, przypuszczam, że to po genach. Rozumiemy? I teraz patrzcie, teraz klucz, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, którą mam do ciebie, zanim ci pokażę pewne tipy. Przestań rozumieć, przestań, i jeszcze raz, przestań, rozumiesz, masturbować się nad swoim życiem. Zacznij w końcu brać to, co zostało dla ciebie przygotowane. I teraz dla ciebie inne rzeczy, dla, dla mnie inne rzeczy, według daru, który dostaliśmy. Ale każdy z nas ma mieć po te rzeczy pójść. I teraz popatrzcie, jest jedna rzecz, która jest kluczowa. Możesz, bo nawet jak pójdziesz gdzieś, powiesz komuś o, o firmie, powiesz komuś o tym, w co wierzysz. I teraz nawet na tysiąc osób, niech jedna osoba przyjdzie, coś zmieni, niech zacznie być liderem. To teraz jest pytanie, jak wiele w świecie możesz zmienić, zmieniając jedną osobę?